Co to za krabopająk?
Getting closer.
Już blisko. Już bardzo blisko. Musimy sprawdzić ten karabin i ten alternatywny strzał. Chyba będzie na kim, co? Chyba będzie na kim. W porządeczku.
Danny. Danny.
I won't go! You can't make me! You killed them all!
Wait, wait, wait. No. Hey! Stop it!
No. No.
What happened?
I'm sorry. I tried to protect you. You didn't deserve this.
Danny. Hey, Danny.
Get away from me!
Okay. Okay, hey.
I'm sorry. I'm okay.
Are you sure? You don't seem okay.
I was in their mind, reliving their memories. There was an outbreak 75 years ago. Just like what's happening in the prison. They killed everyone, trying to contain it. Everyone. These aren't accidents. There's a pattern. Arcus, Black Iron, Europa. They're all connected somehow.
Watch out!
Czy wy żeście zdziczeli? To jest znowu ten... O nie, teraz sobie przypominam, że nie mam w ogóle amunicji. Dobra, ale to jest ten byczek znowu, nie? Nie, to się nie dzieje, proszę państwa. To się nie dzieje. Dobra, bierzemy zasoby. Znowu ten gnyb jest.
Dobra, uciekaj. Trzeba go powalić i wymienić na szturmówkę, nie? Okej, teraz tak. Szturmówka. Zobaczymy, co to potrafi. Nawet fajne. Okej. Tam widzę zasoby są. Dobra, to lecimy. Odwrót. Dobra, jakieś zasoby. Szturmowy, super, ekstra. O, tu jest to. Super. I z patelni. Kurde, ale mamy mało zdrowia. Trzeba jeszcze zdrowie zdobyć. Jest troszkę? Jest troszkę, dobra, uciekam. To nie można tak szarżować. Tu jest szturmowy, super, ekstra. Dawaj heady. Okej, uciekamy. Ja cię kręcę, jak my to wygramy, to będzie za dużo dla nas. Dobra, raz wystarczy, trzeba uciekać. Szukać zasobów. Nie no, to jest nieporozumienie. Ile tego zdrowia zostało? Kurde, ale tej szturmówki chyba też nie za wiele. Tak, szturmówki 16. To takimi dwustrzałami jakoś tak lutuję. Raz, dwa. O, nawet trzy. Dobra, i wstajemy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ej, już wziął? Dobra, to bierzemy tego. Ładuj. Dobra, przepołowił go. Tylko on jest mega szybki teraz. Dobra, fajnie. Ile tam mamy? Jeszcze jeden chyba. Nie, dobra, zero. To już nie fajnie. Nie wiem, na co zmieniliśmy, ale coś tam mam w ręce. Tego mniejszego, okej.
W porządku, 4 strzały. Po dwa. Po dwa, bo on jak podejdzie, to jest rip. To jest rip. Kurde. Dobra, na hita chyba jesteśmy. No ja cię kręcę, co za masakra. Jest, chyba poszedł. Uff.
Danny, you okay?
Ej, powiem
It got the drop on me, but yeah, I'm fine.
wam, że ten boss to jest przesada. Żeby on był już dwa razy.
This way. I know to reach the surface.
Didn't know you could transfer memories like that.
It's like copying a file. UJC required the miners to get a version of what became the core.
So what's it like?
Weird. Because
Ej, powiem wam, że to jest przesada.
you were them. Those things. They used to be the miners. The ones who escaped the massacre.
Gdybym ja tutaj zasobów nie poszukał, to by mnie już nie było. Ale dobra, wiecie co? Szturmowy. Szturmowy to jest super. To jest super broń. Naprawdę dobra broń. Ale będzie trzeba sobie kupić chyba ammo do niego. Bo takie 3 strzałówki i już prawie leżał, nie? Więc naprawdę, naprawdę nieźle. Warto go sobie ulepszyć. To pójdę w szturmówkę. Tylko o ile będzie amunicja do niego, nie? Ale pójdę w szturmówkę.
You okay?
Yeah. Damn walkway collapsed.
The way to the surface is on the other side of the colony. Just keep moving and I'll meet you there.
I czy oni sobie żartują? Trzeci raz on spadł i będą się spotykać z Dani w jednym miejscu? Dobra, to jest dziwne. Powiem wam, że albo tutaj zabrakło pomysłów, robi się taki troszkę recykling, nie? Recykling nawet fabularny. To jest teraz dziwne. Już myślałem, że idziemy, spokojnie. Dobra, jest demon kuźni. Amunicja do ręcznego, do zamieszek. Tutaj co mamy? Do zamieszek, nie? Okej, w porządku. Żyćko wyjątkowo jest.
Systems operating within normal parameters.
Teraz sobie sprzedamy. O, ten jest za 1000. I teraz tak, bo my gramy w szturmówkę obrażenia. 1500. No, zdecydowanie to będę musiał wziąć. Ale to, dobra, 1500. No ewentualnie wiecie co?
The UJC is here for you.
Pierwszy raz chyba kupię sobie to.
Activating print assembly.
1500 jestem w stanie uciułać. A wyjątkowo sobie kupię, bo naprawdę coś biednie teraz z tym zdrowiem.
Item from print assembly.
Ostatnio. Naprawdę biednie. A nareszcie chyba damy radę już. Bo mamy taki średni level na tym, co gramy. Niektóre rzeczy na maksa. O, gruby. Tu już byliśmy. Kurde, co to się stanęło? Wybuchające. Wybuchające beczki. Dawaj tego, Grubsona.
The upper level, Jacob. Look for the clinic.
Jasne, jasne. Kliniki. Czyli idziemy na górę. No tego by można też rzucić, ale wyładowane. O, super. To super, że weszło. To super, że weszło. Dobra, czy idziemy na górę? A tu byliśmy, nie? Na tym obszarze. No dziwna sytuacja. Taki troszkę się robi recykling.
You're getting closer.
Ojeju. Ale mi lutnął. Dobra, spróbujesz coś tam przeładować?
Dobra, nie jest źle. Zdrówko. Trzeba się tutaj zaopatrzyć, ale już nie ma w co. Nie ma w co, naprawdę. Teraz tą klinikę. Tu się odblokowało. Chyba tu. Ale jazda. Dobra, to się otworzyło. No i teraz się leczenie przyda, nie? <laughs> To, co kupiłem. Teraz się to leczonko przyda. O, dzień dobry.
Through here! Quick!
That was close.
Choose an item.
Dobra, nic więcej. Zbieramy. Zbieramy 1500.
Oh, it's freezing.
I can't believe people live down here.
Yeah, well, didn't have much of a choice. Some still don't.
Poczekaj pani, poczekaj pani. Jestem wyjątkowo mało zaopatrzony w zasoby. O, tutaj mamy dekoder w idealnym stanie. Po roku używania. Troszkę meczyków pooglądane i tyle. A może tu? Za rogiem? Czai się zło? Nie? Czyń honory pani. Tylko mnie nie oskamuj tak jak zwykle. Coś nie tak? Coś nie tak. Dobra, czyli tu idziemy po prostu. Dawaj.
What's that dome?
It wasn't there before?
No. But back then. It used to be the mine shaft. Up to the surface.
Why would they cover it?
Dunno. But we have to cut through there to get back to the prison.
Oczywiście, że musimy się tam dostać. Tam będzie bitka. Bitka na dwa kije. Czerwony i niebieski. Tam jakieś roślinki. Kurde, tego cały czas szczypie. Aż to czuję, nie? Że on to cały czas się drapie.
Greetings. I am Dr. Caitlin Mahler, and it is my pleasure to welcome you to Arcus Station. We're excited to share with you our findings, the culmination of decades of research.
Who's she talking to?
Not us.
I'm gonna download what I can from here. Meet you inside the dome.
Na zewnątrz. Dobra, dzięki za drzwiczki, ale z tą panią doktor to jeszcze mam...
Began with a distress call. A mysterious contagion spreading on Callisto. The symptomology was intriguing, yet familiar.
No to jest troszkę taki znany schemat, nie? Mamy naukowców, którzy badają jakiegoś wirusa i później to się rozprzestrzenia i nagle całą załogę szlag trafił i wszystkich zabija. A dwóch, trzech sobie tam siedzi na górze i okopani ołowiem próbują przetrwać.
A form of accelerated evolution similar to what was discovered at Paramo. If we could understand the disease, we could re-engineer it to unlock the secret of the Paramo effect.
Oczywiście. Będą się tutaj bawić w naukowców, bawić w Boga. No i tak to właśnie jest. Tak to właśnie jest.
After securing the site, a lab was constructed, and later a prison surrounding it.
Znany schemat.
A research base with a readily available pool of test subjects.
That's why Black Iron was built. It's all been some kind of an experiment.
No a jak? Zdecydowanie tak.
After decades of searching, the prize is finally within our grasp. The source, where it all began. A bold new chapter for our project. Vir Solitarius.
Pani, nie życzę nikomu źle. Myślałem, że to miotacz. Ale jak pani skończy z jakąś taką ręką tego dwugłowego w brzuchu, no to to będzie normalne, to będzie normalne. Ale nic nie mówię.
My God. What is that?
An alien life form, released by the miners when they broke through to Callisto's subsurface ocean. It was dead by the time we arrived, killed by security forces. But inside the carcass, we found them. Thousands of larvae, primary disease vectors for the biophage pathogen. We collected specimens and transported them to our central lab on Europa. The pathogen acted as an evolutionary accelerant, mutating the colonists into little more than mindless brutes. Save for one, the so-called Subject Zero.
Somehow able to reap the benefits of the contagion, greater strength, endurance, and longevity, while preserving their intellect and humanity. Though killed by security forces during the outbreak, the body was transported to the Black Iron Lab, forming the basis of the original research program.
Oh, God.
5, 2, 1. You and me, we got some unfinished business.
Go to hell.
As you can see, things have changed.
Jacob, I found the surface access door. I'm trying to open it.
Czy my się bijemy z tym Darthem Maulem?
You can run from me?
Ale ja nie chcę nigdzie uciekać, chłopie.
You're gonna have to get past me to make it back up.
Kurde, ciekawe, czy to tamten aktor cały czas ten głos podkłada.
You're gonna have to do better than that.
Ja w ogóle mam szansę z tobą? Chyba nie. Dobra, będzie gruba walka. Już to widzę.
You're gonna have to do better than me.
No coś tam się staram, ale zobaczymy.
Are you trying to run from what you've done?
Raz, dwa, trzy, trzy. O, już prawie?
Where's your friend?
Dobra, dobra.
Didn't make it back? No one escapes me, you hear? No one!
Danny! Danny! Come on!
Oh no. Looks like you're too late. She was just trying to help you, but soon she'll be one of us.
You okay?
I'm fine. Just keep moving.
O nie, ona się zmieni. Ej, ale dobra. To jeszcze nie koniec walki z tym byczkiem. Ale tu nie mamy w ogóle amunicji. Przecież to jest...
Will take us up to the surface.
Przecież to jest dramat, ludzie. Jak ja mam walczyć wręcz... Dobra, kolejką linową. Jak tak dalej pójdzie, to ja wszystko na jakąś amunicję tam wydam. Przecież to jest masakra. Tak mało teraz tego dają. I walka z bossem, a tam w sumie nic nie było, nie? Trzeba było walczyć wręcz praktycznie z tym. Z tym gnybem. Ale niezła jazda.
Oh, we made it. Danny? Danny! Hey, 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 hey. Oh, shit. Okay, come on. Up.
No, no, no.
You're gonna be okay.
This isn't fair. I promised I would stop them.
Fuck.
I won't turn into one of those things.
No, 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 no. Okay, that's not gonna happen. Hey, we are gonna fix this.
How?
We're gonna stick to the plan. We're gonna get to the Warden's Tower. There's gotta be a way to reverse this!
You don't know that!
No, I don't. But we're not gonna give up now. We're gonna finish this thing together. Okay?
Okay.
Okay. Come on. Come on, up. You good?
For now.
You're gonna need this. Okay? Okay, we're almost there.
No, już prawie jesteśmy zarażeni. Ej, dejcie chociaż dwa naboje, nie róbcie jaj.
Where are we?
Let's find out.
Dobra, do taktycznego. Przeładuj co mamy. Duncan Cole. O nie.
My patience is at an end, Mahler. It's been close to 6 months.
But we're close to understanding the biophage, to harnessing it. I just need more time.
No. What happened on Europa
Was a tragedy.
was a revelation.
No. Tak właśnie się zachowują tutaj naczelnicy. Proszę bardzo. Akumulatorek. Dobra, to przeładuj. Elegancko. Co, i taką pukawką będziemy strzelać? Nie no, to jest wstyd na kółkach. Wstyd na kółkach. Niby jest kuźnia, ale zaraz sobie chyba kupimy, zamiast ulepszeń to po prostu amunicję. Bo to są jaja. To są po prostu jaja. Jak my się mamy gdzieś zbliżać na bossa,
UJC Printing. Have a united day.
to ja nie będę latał za... O, 700... No teraz kuszą. Bo 1500 byśmy mieli, nie? Na szturmówkę. Ale dobra, kupujemy. Kupujemy po prostu amunicję. Do zamieszek. Kup.
User assumes all liability for use of this print.
Bo takiego deficytu to jeszcze nie było.
Have a united day.
Po prostu wydam wszystko, co tu jest na zasoby. Taktycznego i do szturmowego.
UJC Printing. The highest quality.
Dobra, do szturmówki w sumie dwa magazynki.
Print finished.
Później się okaże, że pewnie tego jest mnóstwo, nie?
Stand by.
Ale co tam? Troszkę mniej obrażeń to chyba lepsze niż nie mieć czym strzelać, nie?
Cycle complete.
Co sądzicie? I jeszcze do zamieszek jeszcze wejść, bo tu jest spory magazynek.
In progress.
W szturmówce też jest spory.
Have a united day.
No i weźmy sobie jeszcze leczonko jakieś. I tyle.
Executing.
Przecież to jest masakra. Zrobili z tego naprawdę teraz survival. Jak na początku to mieliśmy tego pełno, w ogóle nie było gdzie używać.
Finished.
To teraz to jest przypał. Po prostu jest przypał. Dobra, ładuj. Pyk. Ładuj. No patrzcie, tu trzeba najpierw zmienić broń i on jeszcze próbuje ładować, nie? Makabra. Dobra. No to chodźmy. Teraz zrobili naprawdę gruby survival. Jeszcze z tym Ferrisem. Wariatem, ale to już oko w oko rozstrzygniemy. Chyba że mu 8 tych oczu wystrzeli, kto wie.
Prison's running on autopilot.
Drukarka komputera.
Systems are all shot to hell. Almost got it.
It's the shoe.
The whole prison's infected.
We should get the hell out of here.
Good idea. Warden's signal is still active in the command tower.
Can we make it to him?
Looks like it. I'm getting the door now.
Dobra. Ale patrzcie, to jest tamto więzienie, nie? Z początku.
Inmates, return to your cells.
Dzięki za oglądanie tego odcinka, a teraz koniecznie zobaczę kolejny film na kanale i do zobaczenia. Hej, hej, hej!